No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku sobota. I dzisiaj chyba końcowy dzień z chwytakiem. Zrobiłem to. Moi drodzy, pan redaktor poszedł, od razu oświeciło mnie. Te węże, no można było, powiem tak, z pięć centymetrów mogły być dłuższe. Dobra, wyszło tak jak jest. To zostało przesunięte, poskręcane. Troszkę poszlifujemy te ostre krawędzie, pewno sobie tu pozaokrąglamy, żeby tu się czasami gdzie nie dziobnąć dupskiem czy czymś. Kontrolnie jeszcze tak podokręcam, tylko żebym nie urwał też. Dzisiaj z rana człowiek ma więcej siły, także nie chcę przesadzić. Wolę dokręcić później, jeszcze jak tam coś się podsączy. Nie chcę za, wielkie, za wiele smarować, bo tak będę musiał to wszystko pomalować. Jeszcze raz obtłuścić, ale niech tam tej kalamitkę ze dwa razy tak dmuchniemy tego smaru. O Jezu, na dwa razy, na raz, czekaj, na raz.
No już tego smaru aż tak nie idzie.
Powinno.
Wszystko.
No słuchaj, starałem się robić zgodnie ze sztuką konstruktorską.
Z tej strony ile masz klamidek?
I tam jeszcze za płytą jest jeszcze dwie.
Wszystkie punkty smarujące.
Tu trzeba pospawać, ale już przy tej maszynie nie będziemy spawać, jak już sobie już całkiem odciągnę. No tu pospawać, tu pospawać trzeba będzie. Tu wcisnąć może jakiś taki wypełniacz. Wszystko jest na nowych podzespołach, czyli siłowniki, rozdzielacze, węże. Coś wystrzeli?
Może nie. Jakaś krzywizna może być.
No patrz, tam gdzie tego to już się zeszlifuje. Bo coś, wiesz, coś może się nagięło, wiesz?
No. Ale działa.
Ale działa. Wiesz, jak złapie, to ciężko wypycha się. Ciężko idzie, no. Gdzieniegdzie nam się wyświetli po prostu te takie miejsca newralgiczne.
No musi się wyrobić troszkę.
No musi się wyrobić, musi się wytrzeć. Wtedy da, damy odpowiednią ilość smaru, to będzie się smarować ze wszystkich stron. O to chodzi.
I przy jakim przycisku masz otwieranie?
Tak, czerwone otwieranie. To po prostu trzeba było pozaznaczyć. A nie, no fast ten to, to są jedne to tym. Czerwone będzie otwieranie. <clears throat> Dobra, ile, ile nam się otworzyło?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści nawet, no. Jak doczepimy jeszcze gumy, będzie sto czterdzieści jeden.
Takie sto czterdzieści dwa, no tu jest nawet szerzej pewno, bo troszkę sto czterdzieści dwa, troszkę jest tutaj szerzej o centymetr. Jeszcze raz to zeszlifuję, przez to nie chciałem dużo smaru dawać. Zeszlifuję to jeszcze raz, tu i tutaj, widzisz? Tutaj nic. Dolne mogą być, ale tutaj górne troszkę się rysują.
No, tak.
Gdzieś tu pewno jakieś zadziory są tu i tu.
Sprawdzamy przy kartonie?
No zobaczymy jak... Ale masz sto czterdzieści, czyli możemy sobie wziąć dwa kartony nawet. Ale tak na minimum. Wiesz, tak ustawione, tak wzdłuż, tu jeden, tu drugi.
No tak.
I ktoś pisał, że nie będzie działać. No i działa. I widzisz, jak to jest? Widzisz, jak to jest?
No i lecimy z tematem.
Tu wiadro, tu to, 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 kurde, nie ma miejsca. Jak to u nas. Wiesz co? Wiesz co zrobimy? Ściągniemy może z tego. Wiesz, nagrzałem sobie zimne łapki.
Gorąco tu? A Jezu, nie.
Coś ty tak się zachorował? No to ja to rozumiem.
Ostatnio zdychałeś, teraz mama zdycha.
Tak, jestem win.
I ja, a Artek na końcu. I tak będzie, do dupy po prostu. A, a babcia zdrowa jak zwykle, bo ona jakieś miody bije.
Rura będzie... Babcie... Babcie nie ruszy nic. Ach, kurde, widziałeś?
Tyle, tyle. Zobaczymy, jak tam się ścisk zachowa.
No i tutaj nie mamy takiego, bym powiedział, dzielenia. Musimy jednak centrować. Zobaczymy, czy trzy da radę.
Ramionko, ramionko!
Pięknie. To jest to. O to chodziło.
Ale transport trzech sztuk ciężko.
Żadne... Takie ramy zrobić. Tylko no to będzie niewygodne. Musiałaby być wsadzana. Czy nawet tu, o, tu. Żeby można było wziąć na siebie. Słuchaj, bo tu troszkę wchodzi jeden pudełko w drugie, no. Tak patrzę, że naprawdę dobrze zaciska. No przy tym kartonie nawet żadnej gumy nie trzeba. To ma sześćdziesiąt pięć centymetrów. Można było nawet zrobić troszkę dłuższe, ale dłuższe zaraz jest, przy manewrowaniu jest gorzej, no.
Zobaczymy, jak z jednym się zachowuje, z stabilnością. Chociaż nie, to bo dwa powinien zwozić.
Może wózkiem widłowym się troszkę lepiej jeździ, bardziej się widzi, bo tutaj trzeba troszkę się wychylać, ale no naprawdę, no jest dobrze, no. Uważam, że jest dobrze. Weźmiemy dwa tutaj na paletę mnie zrzucisz, wiesz, postawisz.
No a nawet zobaczymy, jak sobie trzyma, jak sobie radzi po terenie.
Yy, to później, wiesz, ściągniemy, bo ja muszę to pościągać te palety, wiesz, bo nie na darmo ja odpaliłem. Już wystarczy?
No nie przylega ogólnie, nie? Ale zobaczmy. No musisz chyba dojechać bardziej. A jakbyś tak maksymalnie ściskał, to co się stanie?
No zgniótłby się. O.
Aha, okej, dobra. Jakbym naparzał z góry, to bym go wycisnął.
Mhm.
Pokazać ci?
Może przez to, wiesz, że nie ma gum, no.
No tak, dlatego ci...
Ja cię rozumiem, o co chodzi, no. No, duś go, duś.
Ściskać go?
O.
Dałbym radę go wysunąć. No takie testy trzeba robić, eksperymenty.
No wiesz, też nie wiadomo jak go nie ścisnąć, bo on, bo on, wiesz, bo on flak się zrobił, patrz, o.
No tak, tak.
Masz go przewieźć tylko.
Wiem, wiem, nic nie mówię.
O.
I cofnij go.
Wow.
Porysuj jeszcze ich. No problemy są pewne takie, że no muszą być gumy. On ma dwa stabilnie przetransportować do załadunku. Dwa stabilnie.
Jak ja wezmę jeden w połowie, drugi w połowie, to będę miał stabilnie. Ja nie muszę przecież jeden na drugim gdzieś.
Ale sceneria po fest, po hu, hu, hu.
Dość... No takie, no, no takie warunki, no słuchaj, to nie jesteśmy w jakiejś firmie czy coś, po prostu to ja tutaj rzeźbię z siekiery. Ja myślę, że on się tutaj zamknął w, w granicach czterech tysięcy złotych.
No to tak szybko w skrócie. Siłowniki czterysta.
No.
Dzielnik czterysta. Faster tysiąc dwieście. Mamy dwa tysiące.
Przewody. To no.
czterysta węże.
Tysiąc złotych mnie kosztowała ta cała blacha tutaj, te, te blachy tutaj. Tysiąc złotych chyba kosztowało. Yy, i, i profile.
No to za cztery można zrobić.
Za cztery można zrobić.
cztery tysiące takie, takie cudo.
To ja mówię, no płyta montażowa nie musi tak drogo kosztować, no.
Brutto, brutto mówię, podaję ceny brutto. V A T-u nie odliczałem do tego projektu, a mogłem.
Tak, tak, tak.
No, niestety.
Ja to też brałem na, na paragon ten.
Wszystko brałeś na paragon, nic nie odliczyliśmy.
Tak, to było tam.
No i robocze godziny. Energia, spawy, druty.
Pawa, druty, no.
To bezcenne, kalamitki, wszystko to.
Powiem ci, nie dziwię się, <clears throat> ale wiesz, nie dziwię się, że tam takie używane kosztują około dziewięć tysięcy.
Smar, ojejku.
Niech każdy sam zdecyduje. Uważam, że tutaj no, no cztery tysiące no weszło w to. I dużo roboty, no dużo roboty, chociaż wiecie, no teraz bym troszkę inaczej to robił. Robiłbym pierwsze boki, ten to, a na końcu bym tutaj te ślizgi robił. Ja to odwrotnie zrobiłem. No. Ja to robiłem wszystko razem ze ślizgami. No. Dobrze, że to się w czasie wyrobiłem, chociaż na, na, bym powiedział na koniec już tego sezonu. Ale przecież sezon zacznie się znowu w tym roku, w lipcu. No, zacznie się znowu przeładunek do, do, do tego, do magazynu. I będzie to się, będzie to robione o wiele lżej, no. No i śniegu nie będzie, widzisz, śnieg to nam nie przeszkadza, no. Dobra, także co?
Coś jeszcze tu chcesz dodać? Jakieś błędy konstrukcyjne?
Iście.
Płyta montażowa niżej? Wyżej? Wyżej chyba raczej powinna pójść.
Powiem ci tak, czy wyżej, czy niżej, to już każdy może sobie ocenić, każdy może sobie dorobić, no wiesz, można było to odwrócić, to dać w tę stronę, byłoby lżej wtedy, tu by na wietrze, można, tu może jakiś szlał by poszedł i przeszedł na drugą stronę, no można by było, wiesz, a to tak, tak zrobiłem jak, jak zrobiłem, da się to wszystko rozłożyć, także to wszystko jest tutaj demontowalne.
Ogranicznikiem są siłowniki.
Tak, ogranicznikiem są siłowniki.
Nawet jak maksymalnie wyciągniesz te siłowniki, to ci nie wypadnie.
Tak, to nie wypadnie, nie wypadnie, tak. Dwa kartony, sto czterdzieści chyba tam było trzy, czy coś takiego.
No ciekawe, ile Avant chapnie finalnie.
I no ile to waży jeszcze? To później zważymy może, wiesz? To później jak to się...
To się później zważy. Można chodzić dookoła, podziwiać, a nie tu przy palecie się srać. No. Można? Można. Ciekawe, jak te węże się zachowują.
Pamiętaj, Jarek,
O, byśmy... Ej, zgasiłeś maszynę.
no jak...
Aj. Byś to wysunął maksymalnie, zobaczymy. Weź to odpal, podnieś do góry, pokaż, jak to się obniża. No niech to ciekawiej trochę będzie, no.
Ramię wy wyciąga się razem z przewodem, razem z tym gniazdem, także to wcale nie przeszkadza.
O, to to.
Jak to tam niektórzy mówili, mogli nie wiedzieć, no.
Zgadza się.
Także spokojnie można też odwrócić sobie.
Niektórzy nie wiedzieli, demonstrujemy.
Tak to te, o, można sobie odwrócić w ten sposób. No te węże, no takie troszeczkę bym powiedział, jakbym komuś jeszcze radził, no mają tu luz, one są tutaj miękkie.
Ale przyjdzie blaszka, dociśnie tu.
Nie, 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 nie tak, nie tak jak ty to mówisz, tutaj będzie dziś o tak z tej strony będzie, będzie taki duży otwór, no to nie będzie żadna blaszka, tu blaszka żadna nie będzie wyciskać, wiesz.
No taka siatka.
No. Także, ale wiesz, no, jak zrobimy bardzo długie węże, czy nawet jakbyśmy puścili tutaj, tutaj jak to część osób mówiło, żeby o dziewięćdziesiąt stopni, to te przewody też takie nie będą. Jakby tak dali jeszcze w tę stronę przewody, no też by pełno było. Jak coś, to dziesięć centymetrów dłuższe przewody.
Pasowałoby jeszcze taką osłonę spiralną dać tutaj. Połączyć tutaj te węg, tako ten.
Sama widoczność, no trzeba się przyzwyczaić do tych rozmiarów.
Znaczy no słaba widoczność. No co ty byś chciał tutaj, żeby było jakie widoki?
Hmm.
No nie wiem, na morze czy co?
Może jakąś kamerę?
Nie, no słuchaj, karton, widzisz karton, wjeżdżasz karton, słuchaj, jakiego troszkę ruszysz w jedną, w drugą stronę, to nie jest słoik.
Podglądową? Udało się.
Udało się. Troszkę w bólach. Jeszcze mamy tytoniu troszkę do, do przesortowania, także no jest roboty. No jak tu się nie, jak to się zrobiło, to się w sortowni nic nie zrobiło. No tak to u mnie jest. No. Dobra, także co, moi drodzy, czas się chyba już pożegnać w tym odcinku, także miłej niedzieli, smacznego obiadu i do następnego.
Podciągnik taniej wyjdzie.
Tak, bo już liczymy koszty, to i płyta pod Avanta, połowa ceny. Pomalować trzeba podkładem ten, no troszkę jeszcze schodzi.
No to jeszcze lakiernik weźmie z pięć stów pewnie.
No jeszcze lakiernik, no.
Dobra, kończymy to.
No.